Alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Żydów: Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało wydane za życie świata. Sprzeczali się więc między sobą Żydzi, mówiąc: jak on może nam dać swoje ciało do jedzenia? Rzekł do nich Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego, ani pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa moje, moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim. Jak mnie posłał żyjący Ojciec, a ja żyję przez Ojca, tak i ten, kto mnie spożywa, będzie żył na wieki przeze mnie. To jest chleb, który z nieba zstąpił. Nie jest on taki jak ten, który jedli wasi przodkowie poumierali. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Oto słowo Pańskie. Tak, moi drodzy, zakończenie naszych rekolekcji rodzinnych. I można powiedzieć pewne wskazanie na to, co potem. Dla bacznego słuchacza Słowa Bożego widzimy, że już od trzech tygodni Kościół karmi nas słowem mówiącym o Eucharystii, o prawdziwym chlebie, o prawdziwym, prawdziwej krwi Jezusa, którą Kościół sprawuje poprzez Eucharystię. I muszę powiedzieć, że jest pewien problem z tą Eucharystią. Bo tak można zadać pytanie bardzo logiczne. Czy prawdą jest, że Eucharystia daje życie? Czy prawdą jest, że bez Eucharystii człowiek nie żyje? Ktoś to bardzo literalnie tłumaczy to słowo, powie, przecież jest jak wół napisane. Kto spożywa moje ciało, kto pije krew moją, ma życie. I na pewno trafią się we wspólnocie Kościoła tacy, którzy powiedzą, bez Eucharystii nie ma życia.
No dobrze. Jak teraz powiedzieć o ludziach, którzy nigdy nie mieli dostępu do Eucharystii? Przecież mniej więcej siedem na osiem osób na świecie nie ma dostępu do Eucharystii. Katolików jest z miliard coś. Mniej więcej ósma część świata. Więc teraz pytanie, to jak to oni nie żyją? Dalej. Już nie będziemy odgrzewać kotletów. Kotlety będą na obiad. I to nieodgrzewane. Ale ktoś powie, a jak było w czasie covidozy? Rękami duszpasterzy pozamykane kościoły. Już nie będę teraz dyskutował, czy mieli wpływ na to, czy nie, czy mogli się postawić, czy się nie mogli postawić. Bo wydaje się, że odrzucając wszelkie teorie spiskowe, tak miało być. I pamiętam dyskusję publicystów, bardzo roztropną. Jak teraz mówić o Eucharystii, że ona jest ważna? Skoro nagle się okazało, że wszystko może być duchowe. Duchowa komunia, niektórzy poszli dalej, duchowa spowiedź, wszystko duchowe, wszystko online. Znam przypadki ludzi, którzy oglądali mszę świętą, bo nie uczestniczyli, tylko oglądali mszę świętą przy okazji śniadania. No online wszystko. No i teraz można zapytać, no to jak to? Nie żyją? Nie ma życia? I wydaje się, że odpowiedź jak zwykle przychodzi w Słowie Bożym. W pierwszym czytaniu słyszeliśmy, mądrość wyprawia ucztę. Mądrość. A mądrość to jest taki sposób, taki dar Ducha Świętego, taki sposób patrzenia na życie, tak jak patrzy na to Bóg. I u Boga wcale sprawiedliwie nie znaczy w wersji komunistycznej wszystkim porówno. Trzeba przyjąć do wiadomości, że niektórzy zbawią się, nie będąc w Kościele. Fizycznie, można powiedzieć tak literalnie, ochrzczonym, zapisanym. Dlatego, że niektórzy w ogóle nie mieli takiej możliwości i nie mają. Czy mają za to ponosić winę? Oni są zbawiani przez Kościół, bo Chrystus działa przez Kościół, ale fizycznie w tym Kościele nie są. Tak możemy powiedzieć. Może mają więzy duchowe przez życie, ze względu, yy, życie zgodne z sumieniem, przez wybieranie dobra, przez zwyciężanie zła. Bo przecież prawdą jest, że nie tylko ludzie wierzący mają monopol na to, żeby przezwyciężać zło dobrem.
Być może niektórzy poznali chrześcijan, katolików i to spowodowało, że przestali chodzić do kościoła i nie mają dostępu do Eucharystii. Czy zatem oni się nie zbawią? Czy zatem oni nie będą żyli wiecznie? Byśmy powiedzieli taką równolinijką? Nie. Ale dlaczego nie? Czy Bóg może obwiniać ludzi za to, czego nie ponieśli, znaczy, co nie jest ich wyborem, nie jest ich decyzją? To jest po ludzku niesprawiedliwe, co dopiero mówić po Bożemu. Z pewnością Bóg jest w świecie stworzonym. Z pewnością Bóg jest w drugim człowieku. Z pewnością Bóg jest w dobru, które się dzieje, które się czyni. W każdej miłości, która rozwija człowieka, czyni go szczęśliwym. Nie tylko przyjemnym, ale szczęśliwym. I pewnie takich śladów Pana Boga możemy odnaleźć wiele. To zatem po co jest Eucharystia? Po co Komunia Święta? Mądrość zaprasza na ucztę. Jest w Ewangelii chyba słowo, które jest w stanie rozwikłać tę trudność. Komu więcej dano, od tego się więcej wymaga. I niestety, moi drodzy i moje drogie, żeby było porówno, mamy gorzej, bo mamy lepiej. Paradoks. Dlaczego? Bo nam więcej dano. Nam więcej dano. Dano nam dostęp do Eucharystii. Dano nam dostęp do Słowa Bożego. Już nie musimy jak dzieci we mgle pytać się, co jest dobre. I tutaj możemy doznawać różnego rodzaju zamętu naszego rozumu, doznawać słabości naszej woli, która gdzieś, chociaż czasami wie, co jest dobre, woli wybrać to, co niekoniecznie jest dobre, co jest bardziej przyjemne niż szczęśliwe i tak dalej. Ponieważ mamy tu jasny punkt odniesienia. I teraz, jak będziemy się zastanawiać, czy tamci się zbawią, tamci się nie zbawią, przyjmujący, nieprzyjmujący i tak dalej, i tak dalej, Jezus mówi do nas, daję wam Eucharystię. Co ty z nią robisz? Się nie zastanawiaj, co robi z Eucharystią człowiek, który nie ma do niej dostępu. Bóg na pewno chce dla tego człowieka dobra, tak samo jak chce dla mnie dobra.
I można było powiedzieć, Bóg zadziała i działa takimi sposobami, takimi kanałami, by mieć dostęp do tego człowieka, by otworzyć tego człowieka na miłość Boga. Ale można było powiedzieć, że Bóg przed nami, jak ta mądrość, synonim Słowa Bożego, otwiera ucztę. Jesteśmy zaproszeni na ucztę. Bo co, bo jesteśmy lepsi? Czy mieliśmy wpływ na to, że urodziliśmy się w Polsce, gdzie dostęp do Eucharystii jest pstryk? To nasza zasługa? Ale otrzymaliśmy zaproszenie. Otrzymaliśmy zaproszenie na ucztę. I to teraz my, którzy mamy wiedzę, my, którzy mamy świadomość, my, którzy mamy wiarę, jeżeli tym gardzimy, to jesteśmy w o wiele gorszej sytuacji niż ci, którzy nigdy nie byli zaproszeni na ucztę, bo nie mogli być zaproszeni na ucztę, bo nie mieli takiej możliwości. Dlatego Słowo Boże dzisiaj podkreśla parokrotnie rozsądek, mądrość, byś nie zmarnował, nie zmarnowała tego, co jest dane bez mojej zasługi, bez mojego udziału. Otrzymałem to dobro. I nie jest to dla mnie powód do wywyższenia. Powiem mocniej, to może być powód oskarżenia mnie przed Bogiem. Ile darów zmarnowałem, ile darów nie wykorzystywałem, wykorzystałem, ile prezentów Bożych nie otworzyłem nawet. Są czasami w domach pochowane gdzieś po szafach, gdzieś na półkach prezenty, w których się spodziewamy, nic ciekawego nie ma i tak leżą, otrzymane od ludzi, którzy powiedzmy sobie wiemy, co nam mogli przynieść, więc tak zostawiliśmy to nawet. Albo prezenty, które czekają na to, żebyśmy je oddali komuś innemu, już nawet nie rozpakowywaliśmy, bo to na pewno ręczniki. Co ja czynię z Eucharystią? Co ja, co ja czynię z tym darem, który Bóg mi daje? Co ja czynię z tym zaproszeniem? Można powiedzieć, że jesteśmy wybrani, bo jesteśmy zaproszeni. I teraz co ja zrobię z tym zaproszeniem? Co ja robię właśnie z tym zaproszeniem przez Pana Boga? Co ja robię z Eucharystią w moim życiu? Czy ja naprawdę wierzę w to, że Jezus jest prawdziwy, obecny? Po kolędzie spotkałem młodego człowieka, stosunkowo młodego, nie uciekł, a nad księdzu otworzył drzwi.
I dyskusja. Pan wierzący, no toż wierzący księdza po kolędzie przyjmuje. On mówi, a kiedyś pan był ostatni raz u spowiedzi? U, poszło w dobre miesiące. I panie, to co? Mówi, a w jakiego Pan Boga wierzy jeszcze? No w Jezusa, w tego co ksiądz. To co pan z Jezusa robisz idiotę? Kto spożywa moje ciało, pije moją krew, ma życie wieczne. A Pan mu mówisz, gadu, gadu, przecież żyje. To co, może mam latać jak te, co codziennie latają? I stek nazwisk, stos najbliższych sąsiadek, nazywanych potocznie pobożnymi babkami, a później żyć tak, jak one żyją? Wie panie, na sądzie Bożym to nie będziesz pan odpowiadał za te babki, ani za tych dziadków. Będziesz pan odpowiadał za siebie. I tu trzeba takiego zdrowego egoizmu. Co ja robię z Eucharystią? Co ja robię z moim przystępowaniem do Komunii Świętej? Co ja robię z moim życiem duchowym? Można było powiedzieć, ja otrzymuję naprawdę więcej, naprawdę więcej. Mogę złożyć moją winę, moje lenistwo na to, że Bóg jest właśnie wszędzie. Po co mi spowiedź, jak ja pójdę do, w las, w park, powiem Panu Bogu, że naknociłem troszeczkę i Pan Bóg mnie rozgrzeszy. Po co mi Komunia Święta, skoro ja czuję Pana Boga, nie wiem, w miłości, w drugim człowieku, spalam się w dziełach charytatywnych i tak dalej. Ale przecież masz Eucharystię. Rezygnujesz z pokarmu delikatesowego, super delikatesowego na rzecz domniemanego? Przecież to jest bez sensu. Suplementy diety? Suplementy zamiast leków? Po co tak? Kto ma, temu więcej będzie dane. Od tego się więcej będzie wymagać. I to jest właśnie cała mądrość, to jest całe myślenie, to jest postrzeganie świata w perspektywie Bożym. Jeżeli mam spowiedź, to nie kombinuj swojego spowiadania się w cudzysłowie w krzakach przed samym sobą. Skoro mam Kościół, nie kombinuj, że wystarczy się w domu pomodlę, bo Bóg jest wszędzie. Bo to są Jego słowa, to jest Jego Eucharystia, to jest Jego Kościół. Kończymy rekolekcję właśnie z takim wezwaniem do mądrości, z wezwaniem do tego, by wykorzystywać maksymalnie na sto procent te dary, które Bóg daje. A te dary są po to, żebyśmy żyli. W pełni żyli. Całkowicie żyli. A nie byśmy tylko przeżyli. Amen.
Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego,